Głupi powiedział w swoim sercu, nie ma Boga. Są zepsuci, popełniają obrzydliwe czyny, nie ma nikogo, kto by czynił dobro. Zapraszam Was, kochani, na krótkie rozmyślania dotyczące 9 rozdziału dzisiejszego porannego czytania z księgi Hioba. W tle śpiew ptaków i zupa z kopy biskupiej. Zapraszam. Hiob rozmawia z Bildadem z Szuach, jednym z trzech przyjaciół, którzy przyszli do niego. Takich, wydaje mi się, prawdziwych przyjaciół, bo <clears throat> podejrzewam, że większość jego przyjaciół w cudzysłowiu zostawiła go, gdy tylko spadł na niego gniew Boży. I to w dosyć zaskakujący sposób ten gniew spadł na niego. Ta księga jest w ogóle niezwykła, naprawdę. To jest księga tak niezwykła i mądra, że naprawdę trzeba ją samemu rozstrzygnąć w sercu. Pamiętam, ostatnio przyjaciel przyniósł mi, brat w wierze w Chrystusie, którego mogę nazwać przyjacielem, jasne. Przyniósł mi księgę o Hiobie. Byłem też kiedyś z innym bratem na studium księgi Hioba. I pamiętam, że nie byłem zadowolony z tego studium. Było tam kilka osób, które uważały się za starszych, lepiej w wierze, lepiej rozstrzygających i nie mogłem też wypowiedzieć się, zresztą ja też miałem inne podejście do tego. Jakoś tak jest, zdarza się często, że ludzie uważają, że jeżeli coś się zapina w ich głowie, to jest to ta prawda, która jest właściwa dla wszystkich, jeżeli wiecie, o co mi chodzi na pewno. Sami tak macie. Myślę, że to jest jedna z ważniejszych rzeczy, jak można zastosować w życiu mądrości z Biblii. To jest właśnie to, żeby zacząć łapać się na tych wszystkich rzeczach, które z Biblii wynikają, nie? Czyli jakże dzisiaj złapiecie się, bo to możecie zrobić w sercu swoim. Nie musicie tego uzewnętrzniać, ale łapcie się na hipokryzji.
A hipokryzją jest to, że wy próbujecie kogoś do czegoś przekonać, jednocześnie jak ktoś próbuje was do czegoś przekonać, jak coś się w was burzy, burzy się porządek poznania. To jest bardzo wielka hipokryzja. I wracając do księgi Hioba, ten 9 rozdział jest bardzo ciekawy. Bardzo ciekawy, bo mi wskazał osobiście dzisiaj na coś ważnego, bo zacząłem specjalnie od Psalmu 14, bo jakby cały ten nasz świat sprzeciwia się przeciwko wyznaniu Boga i rozumieniu Go. Zaskakujące jest to, że jednocześnie podpiera się tą negację Boga innym bożkiem, który jest często zwany nauką. A Hiob wyraźnie mówi w tym rozdziale, czymże jesteśmy. Jest tam taki cross-referencja, zdaje się, do Izajasza, która mówi o tym, że co może garnek powiedzieć o swoim garncarzu, albo czy może syn powiedzieć do ojca i matki, cóż wyszło z waszych bioder. No nie może. Bardzo, bardzo ciekawe. Ja w ogóle zachęcam was do tego, żebyście tam w tych wnioskach pod czytaniem moim ksiąg oglądali, zaglądali czasami na te wnioski, bo tam czasami się znajdują rzeczy, które mnie dotykają. I osobiście, ja nie twierdzę, jeszcze raz wam powtarzam, żebyście nie uważali, że ja się mylę albo że źle to widzę, bo ja to widzę po swojemu, a wy to widzicie po swojemu. Jeżeli już wam tak zależy na tym, żeby jakieś wskazywać różnice, to rozważcie je w swoim sercu, bo naprawdę zobaczycie, jak wam się zacznie łatwiej żyć, jak przestaniecie innym wytykać to, że inaczej rozumieją świat, w którym żyją. I tam właśnie Hiob mówi temu Bildadowi, że jak może stanąć w sądzie z Bogiem. Jako kto zaprowadzi, bo o ile dwóch ludzi można zaprowadzić przed sąd i jest sędzia i jest rozjemca i można w jakiś sposób ich pogodzić albo wpakować jednego do więzienia, albo wymusić na nim jakieś odszkodowanie. O tyle z Bogiem nie ma już nikogo, kto by mógł postawić człowieka z Bogiem przed trybunałem, bo nie ma niczego ponad Trybunał Boży. Skąd to wiem?
Bo ja szukam tego. Z Amosa wam przeczytam 5:8. Szukajcie tego, który uczynił Plejady i Oriona, który przemienia cień śmierci w poranek i dzień w ciemności nocne, który przyzywa wody morskie i wylewa je na powierzchnię ziemi. Pan jest jego imię. Dzisiaj właśnie kropi trochę z nieba deszczyk. I jak sobie uświadomimy, którego Boga szukamy i że tego jedynego, którego można znaleźć w Biblii, nie ma nic wyżej niego. To nie jest jakiś tam Bożek, którego możemy, wiecie, zaskoczyć pytaniem typu tak, a kto go stworzył? Więc to jest ten, którego nikt nie stworzył. To jest ten, który nie miał początku ani końca. To jest ten, z którego przyszedł nawet Syn Boży. Mówił, że Mesjasz, Hamashia, Jeszua. Mówił Jezus, że ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec. Jeżeli On o sobie tak mówił, gdzie Jan też zwrócił uwagę, że na początku było Słowo i Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo, a początek Biblii mówi, że na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. To jak sobie to wszystko połączycie w jedną całość, to trzeba sobie zacząć uświadamiać, o jakim Bogu mówimy. Wiecie, nawet jak w Egipcie czcili Boga Słońca, Ra, albo teraz czczą Bożka nauki, Bożka stworzenia wszechświata, wielkiego wybuchu, bo to też jest Bożek. To zawsze przy koncepcji Boga, które opisali Hebrajczycy w Biblii, a które przetrwało, jest to najbardziej studiowana księga na świecie. Ta historia dotyczy Boga, którego już nikt nie stworzył. Bóg, który nie miał początku, ani czasu, ani końca. I On stworzył to wszystko. Niebo i ziemię. A potem przyszło Słowo i od Słowa wszystko się zaczęło. I na Słowie wszystko się skończy. I Boga nikt nigdy nie widział. Ale Syna Bożego już tak. Nawet na początku w Edenie widział go Adam. Jak sobie uświadomimy ten ogrom tego, a można tutaj zaczerpnąć troszeczkę z judaizmu, z tych jakichś kabalistycznych różnych odłamów, nie tych magicznych, odpływających już w jakieś bożkowe, nehusztanowe, wężowe, magiczne ekscesy, ale tej, która w bardzo głęboki sposób na wysokim poziomie abstrakcji wyobraża sobie Boga, to To jeżeli sobie potrafisz wyobrazić siłę, która jest w stanie utrzymać plejady gwiazd, pas Oriona i wszystko w niesamowitym porządku na tej ziemi, jak również i nas chodzących po niej, gdzie ona się obraca wokół własnej osi. Ta oś obraca się wokół osi Słońca, powodując, że mamy zmienne pory roku. Teraz zaczyna się wiosna. Zobaczcie, jaki ten Bóg jest porządny, jak to wszystko jest poukładane tutaj. Jednocześnie też zwróćcie uwagę, jak cały ten chaos próbuje wywrócić ten porządek do góry nogami. Ale jak jest bezwładny w stosunku do porządku. Po każdym bałagan można posprzątać. Nie ma takiego bałaganu, którego nie dałoby się ogarnąć. Ale z drugiej strony prawdziwego porządku nie jest w stanie nic zepsuć i zburzyć. Więc Hiob jest to księga, która wskazała mi na to, kogo mam szukać. Nie jakichś bożków, tak jak to słońce w Egipcie swojego czasu. Ra. Początek i koniec. Ra. Bez słońca nic nie ma. Kto stworzył słońce? No ten, który w Księdze Rodzaju o tym mówi, zdaje się w 8 czy w 9 wersecie pierwszej Księgi Rodzaju. On stworzył dwa ciała niebieskie, słońce i księżyc i gwiazdy. Tego szukajcie. Tylko czy potraficie posprzątać bałagan w waszych głowach, który nie pozwala go dostrzec? Pytanie, czy ktoś może wam ten bałagan za was posprzątać? Nie. Jeżeli ktoś wam narzuca swój porządek, to jest to jego porządek. Być może wydaje się w krótkim postrzeganiu, że ten porządek jest fajny i jest taki porządny, ale może czasami trzeba, żeby ktoś wam zaczął uprzątywać sprzed oczu największe niepotrzebne rzeczy, do których się związaliście. Ale potem musicie znaleźć ten porządek w was. Hiob myślał, że ma porządek. Hiob myślał, że ma porządek, bo z uczynków swoich tak bardzo umiłował Boga. W nim widział każde błogosławieństwo, które od niego otrzymywał. Wszystkie te swoje posiadłości. Trzeba przypomnieć, że Hiob był najbogatszym człowiekiem, który stąpał wówczas w tym czasie, który jest też nieokreślony, ale teraz tak specjalnie jest. Dlatego, że mówią, że na każdego kozaka znajdzie się większy kozak. Albo że nie ma takiego kozaka, żeby większy kozak nie przyszedł i nie pokazał mu, gdzie jest jego miejsce. Dlatego właśnie uniwersalnością jest to, Żeby tej historii nie osadzać w żadnym czasie ani przestrzeni, bo ona może dotyczyć każdego z nas osobno. Paradoksalnie też większość ludzi nie ma świadomości, w jakim błogosławieństwie żyje. Goni za jakimś wiatrem. A to wszystko jest marnością. Nawet sam Salomon, który w swoim czasie poprosił Wszechmocnego nie o bogactwa, nie o siłę, ale o mądrość. I dostał tą mądrość, a mądrość jest początkiem poznania Boga. I potem to wszystko, co miał. Wszystko, co doświadczył. Na samym końcu, kiedy już zmądrzał i wiedział, że nie ma to żadnego znaczenia, bo on umrze i przejmie to ktoś inny, dokładnie wypełniło się proroctwa jego mądrego mózgu, który mu to wykoncypował, że przyjdzie czas, kiedy ktoś przyjdzie po tobie, nie napracując się nic, zmarnotrawi całą tą twoją pracę. Więc trzeba szukać tego Boga, który daje życie. Bo to, w czym teraz tkwimy, to jest ułamek rzeczy. Chwila, jak Hiob napisał, zwłaszcza jeżeli jesteśmy w niedoli albo w przesadnym przepychu, która leci jak szybka łódź, jak wrzeciono, zasuwa, budując, tkając piękny materiał, który też się przetrze. Znajdując Boga, znajdujemy pokój. Spokój tkwi w porządku. Spokój, który nie ma nic wspólnego z żadną nudą i stagnacją, ale jest podstawą do tego, żeby szukać, poszukiwać tego, który nie ma początku ani końca. Ach, tak. Tyle chciałem dzisiaj wam powiedzieć. Jakie wnioski? Zacznijcie szukać Boga. Bo wyrzucajcie wszystkie bożki, które sobie stawiacie na drodze, które powodują dystrakcję i brak skupienia na Nim. Na Królu Wszechświata, Władcy Porządku, na tym, który stworzył nie tylko nasze słońce, nie tylko nasz księżyc, nie tylko pory roku, nie tylko nas tutaj na planecie, ale wysłaliśmy w kosmos jako stworzenie teleskop, który lata, już następca Hubble'a.
Sobie wygooglujcie, co on odnajduje w kosmosie. Jakie prawidła, które kompletnie burzą teorię powstania świata. Jakie prawidła, które mówią o tym, dzisiaj Jerusalem Post opublikował objawienie swoje naukowe, które mówi, że kiedyś na pewno wszystkie gwiazdy były większe. Go figure. Ale również teleskop znalazł galaktyki odległe, które według obecnych teorii nie mają prawa w ogóle istnieć, bo są za małe, żeby istnieć przed nami. <laughs> No ale tak jest, jak fundament jest zły, to z gruntu ta wiedza jest wiedzą błędną. Miłego dnia wtorku. Czytajcie codziennie. I bierzcie z tego do siebie, do serca, bo jak czytacie Biblię, to czytacie z narratorem.